Dzisiaj, nie wiem, trzeci albo czwarty odcinek z Dogfood 20 Ultimate Team. <clears throat> Nie jestem chory, ale zobaczcie na mój budżet. 20 tysięcy, o tak postawię. 20 tysięcy, więc zrobimy pierwszego drafta w tym oto serii, więc nagrody. Co to są za nagrody? O, za wygraną! Muszę wygrać. Muszę wygrać. No raz zagrałem sobie. No. Klapa. O! W następnym odcinku będzie Laporte. Evans. O! O, o nie. O, tak! Ja mam coś tam. Guedes, Eduardo. Wezmę Kosztę, bo miał chociaż słaby sezon. O! Zawsze chciałem. Zawsze go chciałem i jeszcze. Więc połączenie. Abraham jeszcze. I ktoś. O, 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 o. O to mi chodziło. I jeszcze na was. Nie no, to będzie hit. Dobra, Zappacosta jest, ale taki chciałem duet. Czyli Laporte i Van Dijk, bo już można kupić Van Dijk'a, więc SPD jest nowy. Nowy SPD. Hulk, Hulk, Hulk. Na razie nie chcę Hulka. Może mi będzie. O. Abraham jest dobry. Tylko żeby ktoś był. LP. LP jakiś. LP. Nie napastnicy. Biorę tego gostka. Militao. Proszę. Jest! Zappacosta tu i Bęk. No. Tylko nie mam bramkarza. Więc nie wiem, jak to zrobić. A! Ja nie mogę.
Żeby był to... No to spoko. Żeby był do was. Zmieniam, zmieniam, zmieniam. No, no, no. Nie pokręciliśmy tym składem za dobrze. Nie. Tu was przystawię. Albo tu. Bo po co te reklamy są? O, patrzę na kamerę, siema. A teraz nie. Bo patrzę na kamerę. O, gra z botem. A, to spoko. Boże, jakie spoko. Jeszcze kogoś za 5000 wtedy kupimy, więc cały budżet na nic. O, jeszcze będzie. Dobra, otwieramy. Żeby wypadło tutaj 10 tysięcy. Ale nie wypadnie, bo już jest... O! Wypadnie! Nie patrzcie na to. Nie patrzcie na to. No ej! Bo można, patrz, Neymar. Pele na przykład wezmę i co? Można go kupić. Tak to nie mogło. No ej. Moje itemy. Dobra. Proszę tutaj plus 80. Nie mogę. Jakie LP, Boże. O, 11 tysięcy. Te srebrne zbieram, bo może na koniec gry się przydać. To będę wyciągnąć. Czy jest ktoś, kogo mogę kupić? No nie za bardzo. Ale Van Dijk'a. Zbieram na Van Dijk'a i na tego, no Salaha. Jeszcze zbieram na Mane. Inform. Nie no, Inform nie. Na Kantę. Jezu, jak mi zleciał. I na Lorisa. Nie no, Loris nie. Gdzie jest ten? Troszkę krótki ten film.
200 tysięcy. Gdzie jest? No, gdzie jest Alisson? Tu jest Alisson. No, 90 tysięcy. To by się opłacało, to by się opłacało. O! Gdyby była 90 Kane, to by go wziąłem. Jeszcze ten po 75 plus. To by go wziąłem, a tak to nie wezmę, bo jest wolny. I tak ja mam przecież mojego trafionego Aubameyanga. A zagramy sobie meczyk. A co, nie mogę? Nie mogę? Nie mogę? Mogę? Mogę. Mogę, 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 mogę. O Boże. No to... A, zbieram... Jezu, jak mi zimno. Czekajcie. Co? Jak dla mnie 2 do 0? Czekajcie. Moje paczki niech się otworzy. Jak tu mi się coś trafi, jakiś Neymar. Jezus. O, 15 tysięcy. No. Tylko Wajlandu. Van. To tu będziesz, nie? Tu. No. No, 58. 58 tysięcy? Co? Jutro będzie film, że wbijam. Nie, dzisiaj też będzie film około 20. Bo 6 tysięcy wbijam. Nie? Pogba. Pogba. Fiorentino Pogba. Dobra, zagram jeszcze raz. Bo ten. Jak? 340. <laughs> 5-0. Ja nie mogę. Będę czekał aż do 80, nie? Dobra, zagram 5 meczy, otworzę 5 paczek i za chwilę się widzimy. Albo teraz to zrobię. No. Proszę, ten sam. Ten sam, ten sam. No nie. Wajnera on ma? Szkoda, że nie. Mbappe, Lemar, Di Maria. Nie. Dobra. Trwa 10 minut. A przynajmniej ten odcinek musi trwać. Ostatnia. Znowu on. Ałara kupił. Jest, jest. Nie. Fuck you. Jest. 2-1. Dobra. Najpierw te silver. Jedną silver. O, 70. No, 20 tysięcy. I tutaj proszę. No i gówno. 26 tysięcy na kolejny odcinek. Będzie więcej. Jakoś około 30 tysięcy, 40. Bo będzie to specjalny odcinek. Dlaczego? To będzie piąty odcinek z nowej serii. O, i na jutro będzie jakaś nowa karta. Czyli nie wiem kto. Jakaś legenda, nie? Żeby była. No, 85 tysięcy. A ja chcę mieć Gullita. 80 tysięcy, no. Ja będę miał Gullita. Nawet teraz mogę go zrobić, ale nie zrobię, tylko jutro zrobię. Więc myślę, że Wam się podobał odcinek. Łapka w górę. Dobijemy do 20 subskrypcji. Niestety spada forma.
Dobijemy do 20 subskrypcji, dwie łapki w górę. Dwie, dwie, dwie. Raz i dwa. A jak będą nowe osoby, to subskrybujcie kanał. Tu na dole gdzieś jest. Tu. Czekaj, ja mam YouTube, nie? I tu klikam. Na przykład Lacha. Tu, tu, tu. Więc łapka w górę, subskrypcja na tym kanale. I do zobaczenia, na razie.